czternastu najlepszych spółek, aby zarobić na rozwoju sztucznej inteligencji i popularności ChatGPT. Każdej ze spółek przydzielam punkty za perspektywy związane ze sztuczną inteligencją, ocenę ryzyka politycznego oraz atrakcyjność obecnej wyceny giełdowej, którego cena wynosi ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Ile?
sześćdziesiąt procent wszystkich układów scalonych jest wyprodukowanych w maszynach od A S M L. Procesory graficzne A sto od Nvidia są wykorzystywane przez Teslę do rozwoju sztucznej inteligencji dla samoprowadzących się samochodów Tesli. Roboty do sortowania natomiast dokładnie segregują produkty. Śmieszy mnie grzanie spółek na polskiej giełdzie, które po prostu mają nazwę związaną z czatem lub obiecują wdrażanie rozwiązań opartych na sztucznej inteligencji do swoich produktów. Dla wielu z nich konsekwencją będzie znacznie większa konkurencja wynikająca z rosnącego zainteresowania czatami konwersacyjnymi oraz redukcja marży. Największa spółka zajmująca się live chatami, czyli LivePerson, straciła trzydzieści cztery procent wyceny giełdowej w ciągu ostatniego miesiąca. Jednak na polskiej giełdzie nastroje są inne. Tak jak mieliśmy grzanki covidowe czy O Z E na polskiej giełdzie, teraz spekuła pompuje spółki w jakiś sposób związane z technologiami. Bez znaczenia, czy faktycznie mogą skorzystać z popularności rozwoju technologii ChatGPT i sztucznej inteligencji. Dla większości tych polskich spółek jest to po prostu ewolucja, a nie wielka rewolucja produktowa. Tematy związane z kowidem i odnawialnymi źródłami energii doświadczyły dużych spadków. Teraz pora na grzanki A I na polskiej giełdzie. Zamiast spekulować, czy dana polska spółka faktycznie będzie w jakiś sposób korzystać z rozwoju sztucznej inteligencji i ChatGPT, omówię spółki związane z asystentami jak ChatGPT, producentów półprzewodników, firmy związane z robotyką oraz cyberbezpieczeństwem. Wskażę również, które spółki moim zdaniem są najlepszym wyborem, aby zarobić na rozwoju sztucznej inteligencji i popularności ChatGPT. To jest drugi film z serii dotyczącej sztucznej inteligencji i ChatGPT na tym kanale. W pierwszym omówiłem, czy ChatGPT oznacza koniec dla Google. Dzisiaj rozpocznę omawianie listy czternastu najlepszych spółek, aby zarobić na rozwoju sztucznej inteligencji i popularności ChatGPT. Podczas pracy nad tym tematem okazało się, że film jest dłuższy niż oczekiwałem, dlatego postanowiłem podzielić go na dwa filmy. Każdej ze spółek przydzielam punkty za perspektywy związane ze sztuczną inteligencją, ocenę ryzyka politycznego oraz atrakcyjność obecnej wyceny giełdowej. W czwartym filmie odpowiem na pytanie, czy sztuczna inteligencja zabierze nam pracę. Mały wstęp na ten temat. Uważam, że koszt prowadzenia biznesu spadnie. Dzięki wykorzystaniu rozwiązań opartych na sztucznej inteligencji, jeden grafik będzie mógł wyprodukować nawet pięć razy więcej, podobnie jak copywriterzy. Natomiast jeden korektor tekstu będzie mógł tylko zweryfikować tekst poprawiony już przez ChatGPT i obsłużyć dziesięć razy więcej tekstów w tym samym czasie. Rozwiązania takie jak GitHub Copilot czy zapytania odnośnie kodu w ChatGPT Mogą sprawić, że dany programista będzie dwa trzy razy bardziej wydajny. Wyobraź sobie, że nagle na świecie jest dwa razy więcej programistów. Dlatego uważam, że czeka nas bardzo szybki rozwój w najbliższych latach. Co nie powinno dziwić, w składzie mojego portfela inwestycyjnego znajdują się tylko spółki technologiczne, zarówno polskie, jak i zagraniczne. Rozwinę ten temat oraz powiem więcej o wpływie sztucznej inteligencji na rynek pracy w filmie, który opublikuję w drugiej połowie marca. Dowiesz się z niego, czy sztuczna inteligencja zabierze Ci pracę, czy raczej jest to dla nas szansa. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić tego filmu. Dzisiaj zajmę się spółkami związanymi z półprzewodnikami oraz robotyką. Omówię i ocenię siedem spółek. W kolejnym odcinku będą to spółki związane z asystentami jak ChatGPT oraz spółki związane z cyberbezpieczeństwem. Spółki takie jak Alphabet, Microsoft czy Baidu będą musiały ponieść duże koszty związane z modelami językowymi. Trenowanie i używanie takiego modelu jak ChatGPT wymaga dużej mocy obliczeniowej. W tym miejscu zgrabnie przechodzimy do tematu firm związanych z półprzewodnikami. W tym odcinku omówię aż pięć firm z tej branży, ale szczególną uwagę zwrócę na dwie z nich. Nie sposób poruszyć tego tematu bez wyjaśnienia szczegółów branży półprzewodnikowej. Obecnie w mediach najgłośniej mówi się o firmach Nvidia oraz Taiwan Semiconductors. Pozwól, że objaśnię różnicę między działalnością firm takich jak Nvidia czy A M D a Taiwan Semiconductors. Chociaż temat może wydawać się skomplikowany, postaram się go wyjaśnić w sposób łatwy do zrozumienia. Firmy takie jak Nvidia czy A M D specjalizują się tylko w projektowaniu układów i sprzedają gotowe produkty do klientów końcowych, a produkcję oraz montaż zlecają do innych firm wyspecjalizowanych w takiej działalności. I tutaj pojawia się Taiwan Semiconductors. Obecnie firma Taiwan Semiconductor Manufacturing Company buduje układy dla Nvidia czy A M D, również dla Apple. Taiwan Semiconductors zajmuje się tylko produkcją układów scalonych na zlecenie, nie projektuje tych układów. Dzięki zlecaniu produkcji tej firmie Nvidia, A M D czy Apple nie inwestują ogromnych kwot w fabryki, a jedna fabryka może kosztować piętnaście do dwudziestu miliardów dolarów. Taiwan Semiconductors to lider rynku, który reinwestuje znaczną część swoich dochodów w doskonalenie technologii. Spółka jest specjalistą w produkcji procesorów opartych na litografii kwantowej siedem nanometrów i pięć nanometrów, co pozwala na tworzenie wydajniejszych i bardziej energooszczędnych układów scalonych. Jak widzisz, Taiwan Semiconductors jest wyraźnym liderem rynku produkcji układów scalonych na zlecenie. Rynek produkcji układów scalonych to rozwijający się sektor. W ciągu ostatnich trzech czterech lat produkcja układów scalonych podwoiła się. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wartość rynku półprzewodników wyniosła sześćset dwa miliardy dolarów, a produkcja przypadająca na foundry, czyli produkcja na zlecenie przez firmy jak Taiwan Semiconductors, stanowiła sto dwadzieścia siedem miliardów dolarów. Głównym ryzykiem związanym z inwestowaniem w akcje Taiwan Semiconductors jest potencjalny atak Chin na Tajwan lub blokada morska Tajwanu, co mogłoby wpłynąć negatywnie na działalność firmy. Mimo że większość fabryk firmy znajduje się na Tajwanie, Taiwan Semiconductors posiada także fabryki w Chinach, Stanach Zjednoczonych i Singapurze oraz planuje budowę kolejnych w stanie Arizona w Stanach Zjednoczonych i w Japonii. W ostatnich latach przychody firmy Taiwan Semiconductors rosły dynamicznie, a marża zysku netto utrzymuje się na poziomie powyżej trzydziestu procent. Mimo że Taiwan Semiconductors wydaje się atrakcyjnie wyceniony, nie jest to mój faworyt z branży półprzewodników, głównie ze względu na ryzyko geopolityczne. Co ciekawe, firma Berkshire Hathaway, zarządzana przez Warrena Buffetta, sprzedała osiemdziesiąt sześć procent swoich akcji Taiwan Semiconductors. No to może Samsung, który także udostępnia swoje moce produkcyjne innym firmom i posiada około piętnastoprocentowy udział w rynku produkcji na zlecenie. Tutaj jednak pojawia się inny problem, bowiem inwestując w akcje Samsunga warto pamiętać, że produkcja półprzewodników stanowi tylko część biznesu firmy Samsung. Taiwan Semiconductors i Samsung są jedynymi firmami, które posiadają i udostępniają swoje moce produkcyjne w technologii poniżej dziesięciu nanometrów, która jest wykorzystywana w procesorach C P U i G P U. Starsze technologie są używane z kolei w przemyśle czy branży samochodowej. I teraz dochodzimy do kolejnej ciekawej firmy z branży półprzewodników, czyli holenderskiej spółki A S M L, która dostarcza technologię i urządzenia do produkcji półprzewodników. A S M L jest jednym z największych na świecie dostawców sprzętu do produkcji półprzewodników, a jej urządzenia są wykorzystywane przez największe firmy z branży elektroniki, takie jak Samsung i Taiwan Semiconductors. I podobnie jak Taiwan Semiconductors dominuje rynek, jeśli chodzi o produkcję półprzewodników, A S M L jest liderem w produkcji maszyn do produkcji układów scalonych. sześćdziesiąt procent wszystkich układów scalonych jest wyprodukowanych w maszynach od A S M L. A co do maszyn produkujących układy scalone wykorzystywane do modeli językowych jak ChatGPT, A S M L jest jedyną firmą zdolną do produkcji najmniejszych tranzystorów. Spółka nie jest tania wskaźnikowo, z ceną do zysku ponad czterdzieści. Rynek oczekuje wzrostu biznesu spółki około piętnaście do dwudziestu procent rocznie w ciągu następnych dwóch lat. Nie uważam to za okazyjną cenę. W tym filmie przedstawiam swoją opinię. Nie jestem doradcą inwestycyjnym, więc nie traktuj moich analiz jako rekomendacji do zakupu aktywów. Taiwan Semiconductor jest tańszą spółką, porównując wskaźnik cena do zysku. Obie firmy mają solidne perspektywy biznesowe w branży sztucznej inteligencji. Natomiast pierwsza zasada inwestowania: nie trać pieniędzy. W razie blokady Tajwanu przez Chiny byłoby to dotkliwe dla Taiwan Semiconductors. Pewnie jeszcze bardziej dotkliwe dla całego świata, który polega na układach scalonych od tej firmy. I właśnie ze względu na to ryzyko polityczne, inwestowanie w Taiwan Semiconductors może nie być najlepszym wyborem. Większość fabryk tej firmy znajduje się na Tajwanie. Warto pamiętać, że perspektywy branży i atrakcyjna wycena to nie wszystko, o czym przekonali się akcjonariusze surowcowych spółek rosyjskich.
Z kolei A S M L mogłoby zyskać na blokadzie Tajwanu, ponieważ Taiwan Semiconductors, jak i inne firmy związane z produkcją półprzewodników, przyspieszyłyby plany budowy nowych fabryk w innych częściach świata. Tak więc z powyższych powodów wybrałbym A S M L jako bardziej atrakcyjną opcję w porównaniu z Taiwan Semiconductors. Ale to nie oznacza, że posiadam akcje tej spółki w swoim portfelu. Samsung z kolei jest tanio wyceniany, a ryzyko polityczne jest mniejsze. Jednak tylko część biznesu Samsunga jest związana ze sztuczną inteligencją, więc nie jest to najlepszy wybór, jeśli chodzi o ekspozycję na ten sektor. Ale to nie wszystko. Przejdźmy teraz do spółek Nvidia oraz A M D. Od dziesięciu lat inwestuję na rynkach giełdowych. Jestem inżynierem i specjalistą od analizy danych. W inwestowaniu skupiam się na spółkach technologicznych. Zyski z moich najlepszych inwestycji widzisz na ekranie. Wielu z tych spółek nie ma już w moim portfelu. Widzowie prosili mnie o stworzenie grupy, w której pokazywałbym, jak inwestuję. W grupach po polsku i angielsku jest już kilkadziesiąt osób. Możesz dołączyć na Patronite. Pokazuję skład mojego portfela, wszystkie transakcje chwilę po ich wykonaniu, moje analizy oraz webinary dla członków grupy. Moje najlepsze inwestycje to spółki technologiczne amerykańskie, jak i polskie. Póki co ponad sto tysięcy złotych zarobiłem na akcjach Tesli i Apple, a między pięćdziesiąt a sto tysięcy na akcjach Alphabet, Facebook, Playway oraz eleven bit Studios. A czy ty inwestujesz w najlepsze spółki, budując swój majątek, czy raczej czekasz na emeryturę za kilkadziesiąt lat? Firmy takie jak Nvidia czy A M D skupiają się wyłącznie na projektowaniu układów scalonych, które następnie sprzedają klientom końcowym, a produkcję oraz montaż zlecają do specjalistycznych firm. Nvidia jest liderem w produkcji i sprzedaży układów scalonych oraz technologii graficznych, takich jak karty graficzne do komputerów i konsol do gier, a także w rozwiązaniach z zakresu przetwarzania w chmurze i sztucznej inteligencji. Aktualnie największym segmentem biznesowym firmy Nvidia są układy scalone wykorzystywane w centrach danych, co jest szczególnie interesujące, biorąc pod uwagę, że pierwotnie firma powstała jako producent gier prawie trzy dekady temu. Teraz możesz zrozumieć, dlaczego Nvidia ma przewagę nad konkurencyjnymi firmami, takimi jak A M D czy Intel, które nie inwestowały w ten dział biznesu. Nvidia wyróżnia się na tle innych producentów kart graficznych dzięki swojemu procesorowi graficznemu A sto, którego cena wynosi ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Ile?
Ten procesor jest przeznaczony do zastosowań w centrach danych, które obsługują oprogramowanie w chmurze oraz trenowane są algorytmy sztucznej inteligencji. Co ciekawe, spośród trzech największych nabywców procesora graficznego od Nvidia znajdują się Meta oraz Tesla. Procesory graficzne A sto od Nvidia są wykorzystywane przez Teslę do rozwoju sztucznej inteligencji dla samoprowadzących się samochodów Tesli oraz robota Tesli. I jeszcze jednym przykładem przewagi Nvidii jest wprowadzenie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na rynek procesora graficznego H sto, który jest około dziewięć razy bardziej wydajny niż procesor A sto. Oczywiście cena jest wyższa niż procesora A sto. Modele takie jak ChatGPT wymagają dużej mocy obliczeniowej, co jest zapewniane przez produkty firmy Nvidia. Nvidia wykorzystuje swoje procesory do ulepszania i rozwijania sztucznej inteligencji.
OpenAI ma strategiczną współpracę z Nvidią w zakresie dostaw sprzętu do badań i rozwoju sztucznej inteligencji. Jednak Nvidia nie próżnuje i nie skupia się tylko na największych klientach, takich jak Meta, Microsoft, OpenAI czy Tesla. Czy korzystasz z usługi Nvidia GeForce Now? Ta platforma umożliwia graczom zdalne strumieniowanie gier, eliminując potrzebę posiadania drugiego komputera. W ten sposób wiele osób może cieszyć się grami bez konieczności martwienia się o koszty związane z wymianą komputera na lepszy, a te koszty ponosi Nvidia. Ty jako użytkownik płacisz miesięczną opłatę za korzystanie ze sprzętu Nvidia. Teraz Nvidia wprowadza podobną usługę dla generatywnej sztucznej inteligencji. Firmy będą mogły używać swoich modeli bez ponoszenia kosztów zakupu drogiej karty graficznej o wartości kilkudziesięciu tysięcy złotych. Jest to dostęp zdalny do superkomputerów Nvidia w chmurze. Jak powiedział prezes Nvidia, Nvidia D G X Cloud to najszybszy i najłatwiejszy sposób na posiadanie własnego superkomputera D G X A I. Wystarczy otworzyć przeglądarkę. Obecnie tylko produkty firmy Nvidia są w stanie zapewnić wystarczającą moc obliczeniową do tworzenia ogromnych modeli językowych opartych na sztucznej inteligencji. Według szacunków około dziesięć tysięcy procesorów graficznych Nvidia było potrzebnych do wytrenowania modelu ChatGPT. Firma Nvidia zawsze znajduje się blisko, gdy dzieje się coś związanego z technologią. Najpierw stała się największym graczem w dziedzinie kart graficznych do gier i konsol, następnie zarobiła miliardy na gorączce związanej z kopaniem kryptowalut. A teraz będzie zarabiać na sztucznej inteligencji zarówno poprzez modele językowe, takie jak ChatGPT, jak i poprzez procesory graficzne używane do trenowania sztucznej inteligencji prowadzącej autonomiczne samochody. Natomiast tam, gdzie ceny są wysokie i dostępność jest niska, inne firmy starają się działać niezależnie od Nvidia. Microsoft oraz Google obecnie kupują procesory graficzne Nvidia, ale również planują projektowanie własnych procesorów do trenowania modeli. Jak oceniłem Nvidia oraz A M D? W przypadku Nvidia i A M D również odejmuję pół punktu za ryzyko polityczne, ponieważ obie firmy polegają głównie na Taiwan Semiconductor w produkcji swoich półprzewodników. Obie firmy są również bardzo drogo wyceniane, dlatego tylko jeden punkt za wycenę. Uważam, że Nvidia jest lepszym wyborem niż A M D ze względu na to, że jej układy są głównym wyborem dla firm trenujących modele językowe. Chociaż A M D również produkuje procesory graficzne, to wciąż jest daleko w tyle za Nvidią, jeśli chodzi o procesory wykorzystywane do trenowania potężnych modeli generatywnych. W dłuższej perspektywie nie mam wątpliwości, że A M D będzie starało się konkurować z Nvidią w dziedzinie procesorów graficznych do trenowania modeli sztucznej inteligencji. Nvidia to typowa spółka pick and shovel, co oznacza, że sprzedaje łopaty podczas gorączki złota. W obecnej sytuacji Nvidia sprzedaje sprzęt, który jest wykorzystywany do wdrożeń sztucznej inteligencji w produktach wielu firm. W krótkiej perspektywie Nvidia może być beneficjentem gorączki związanej ze sztuczną inteligencją. Sztuczna inteligencja ma wiele zastosowań, a jednym z nich są roboty. W zestawieniu czternastu firm związanych ze sztuczną inteligencją uwzględniłem dwie spółki notowane na giełdzie, które planują wyprodukowanie milionów robotów w ciągu najbliższych kilku lat.
Pierwszą z nich jest Tesla. Tesla to obecnie jedna z najbardziej kontrowersyjnych firm. Niezależnie od tego, czy jesteś fanem Elona Muska czy nie, należy docenić osiągnięcia firmy w dziedzinie sztucznej inteligencji i planowane wykorzystanie tej technologii w produkowanych przez Teslę samochodach. Nie bez powodu Tesla organizuje coroczny Dzień Sztucznej Inteligencji, a sam Elon Musk był jednym z założycieli OpenAI w dwa tysiące piętnastym roku, choć opuścił on firmę w dwa tysiące osiemnastym roku ze względu na konflikt interesów. Tesla zamierza wykorzystać sztuczną inteligencję do rozwoju autonomicznych pojazdów, które w czasie rzeczywistym będą analizować sytuację na drodze i odpowiednio reagować. To zmieni sposób, w jaki poruszamy się po drogach. Główną tezą inwestycyjną dla Tesli jest to, że konkurencja w dziedzinie samochodów elektrycznych jest coraz większa, ale firma Elona Muska będzie się wyróżniać na tle innych marek możliwością autonomicznej jazdy. Tesla zbiera dane od swoich samochodów. Tesla wykorzystuje techniki deep learning do przetwarzania danych z czujników, podejmowania decyzji w czasie rzeczywistym na swoich systemach autopilot, diagnozowania problemów konserwacyjnych, optymalizacji sieci ładowarek, zapotrzebowania na energię w swoich obiektach, analizy danych ze sprzedaży, marketingu, optymalizacji procesów produkcyjnych. Elon Musk w wywiadzie udzielonym w dwa tysiące szesnastym roku stwierdził, że Tesla to firma technologiczna, która póki co produkuje samochody. Uważa, że samochody Tesli to komputery na kołach. Tesla ma więcej pomysłów, jak zarabiać na sztucznej inteligencji. Jeden z nich to sieć robotów taksówek, które będą jeździć całkowicie samodzielnie, gdy ich właściciele nie będą ich potrzebować. Właściciele Tesli będą mogli w ten sposób dodatkowo zarabiać na swoich samochodach. Kolejny to wykorzystanie sztucznej inteligencji w swoich robotach, przypominających wymiarami człowieka. Docelowo mają one zastąpić niektórych pracowników przy bardziej wymagających zadaniach, początkowo w fabrykach Tesli. Amazon jest kolejną firmą zaangażowaną w dziedzinie robotyki. Obecnie w magazynach Amazona na całym świecie pracuje ponad pięćset dwadzieścia tysięcy robotów, a liczba zatrudnionych tam pracowników wynosi milion pięćset czterdzieści jeden tysięcy. Więc póki co ludzi jest trzy razy więcej niż robotów. Moim zdaniem w przyszłości proporcja ta ulegnie zmianie, a liczba robotów pracujących w magazynach Amazona znacznie przewyższy zatrudnienie ludzi. Roboty w magazynach Amazona pełnią różnorodne funkcje, takie jak transport, sortowanie, przechowywanie i pobieranie produktów z półek. Zostały zaprogramowane, aby wykonywać te zadania z wysoką precyzją i efektywnością. Roboty transportowe poruszają się po specjalnie zaprojektowanych torach, przewożąc towary z jednego miejsca do drugiego. Roboty do sortowania natomiast dokładnie segregują produkty i umieszczają je na odpowiednich półkach. Roboty do przechowywania i pobierania towarów są wyposażone w specjalne ramiona, które pozwalają na chwytanie i przemieszczanie przedmiotów na półkach w magazynie Amazona. Na przykład robot Sparrow Amazona wykorzystuje zaawansowane technologie, takie jak wizja komputerowa i sztuczna inteligencja, do przenoszenia produktów jeszcze przed ich zapakowaniem.
Dzięki temu proces składowania i przygotowania zamówień jest bardziej efektywny i zautomatyzowany. Wykorzystanie robotów w magazynach Amazona znacznie przyspiesza procesy składowania i przygotowania zamówień, co z kolei przekłada się na szybszą i bardziej efektywną obsługę klientów. Ale to nie koniec zastosowań robotyki przez Amazon. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku firma ogłosiła swoje plany przejęcia spółki iRobot, producenta popularnych robotów sprzątających Roomba. Dzięki tej akwizycji Amazon będzie miał możliwość dalszego rozwoju swoich rozwiązań z dziedziny robotyki. Dodatkowo gigant e-commerce korzysta również na rozwoju sztucznej inteligencji poprzez wykorzystywanie jej w swoim serwisie Amazon Web Services i w swoich własnych procesach biznesowych, takich jak personalizacja rekomendacji i optymalizacja dostaw. Dzięki sztucznej inteligencji Amazon może zwiększać efektywność swoich działań i ulepszać swoje produkty i usługi, co pozwala im na zwiększenie swojej pozycji na rynku. Jak widzisz, roboty w coraz większym stopniu zastępują ludzi w pracach, które wymagają powtarzalności i precyzji. Dzięki temu pracownicy mają więcej czasu na realizację zadań, które angażują ich kreatywność i umiejętności, co przyczynia się do ich satysfakcji oraz rozwoju zawodowego. Więcej o tym, czy roboty i sztuczna inteligencja zabierze pracę ludziom, w kolejnym filmie na tym kanale YouTube. Uważam, że obie firmy, Tesla i Amazon, będą korzystać z rozwoju sztucznej inteligencji. Tesla może być bardziej ryzykowna z powodu silnego uzależnienia od produkcji w fabrykach w Chinach, co niesie za sobą ryzyko geopolityczne i dlatego pół punktu mniej za tę kategorię. Pod względem wyceny spółek i ich perspektyw na przyszłość uważam, że Tesla jest bardziej atrakcyjnym zakupem teraz niż Amazon. Biorąc pod uwagę obecne ceny akcji i prognozy wzrostu biznesu, Tesla ma większy potencjał do generowania zysków dla inwestorów. W moim portfelu mam dwie spółki spośród czternastu, o których będę mówił w tej serii filmów. Jeśli chcesz zobaczyć, jakie spółki mam w portfelu, dołącz do społeczności inwestorów. Napisz w komentarzu, w jakie spółki związane ze sztuczną inteligencją inwestujesz i dlaczego. Daj mi łapkę w górę i subskrybuj mój kanał, a usłyszysz mnie ponownie w kolejnym odcinku. A tutaj możesz otrzymywać moje komentarze częściej.